Drogi, praca, wypoczynek, internet i bezpieczeństwo. To pięć zasadniczych elementów programu wyborczego Adama Fudalego oraz Stowarzyszenia Blok Samorządowy Rybnik w nadchodzących wyborach. Oficjalna prezentacja programu oraz kandydata na prezydenta odbyła się trzydziestego września w restauracji Pokusa. Imprezę prowadził Krzysztof Hanke z kabaretu Rak. W spotkaniu uczestniczyli członkowie stowarzyszenia oraz liczne grono sympatyków, którzy w nadchodzących wyborach będą popierać urzędującego prezydenta. W grupie osób popierających kandydaturę są między innymi przedstawiciele biznesu, sportu i kultury. W tej grupie znalazł się także kabaret Młodych Panów, który ze względu na nieobecność przesłał film, który został wyświetlony podczas imprezy.
Dobra, słuchajcie, bo ja cisnę na gruba. Ja chciał powiedzieć, że w Rybniku fajnie się pozmieniało, fajnie się to wszystko robi, te place, te boiska, ta hala. Bo ja już nie mieszkam w Rybniku, ale ja mam do tego dystans teraz, nie? Ale mi się podoba. Jak ja przyjeżdżam sam, to widzę, że to się fajnie zmienia. Także panie Adamie, popieramy pana cały czas tak jak jest, żeby było jeszcze lepiej, do przodku jak na grubie. Ja na grubie do przodku, a pan w Rybniku do przodku.
W imieniu licznej grupy osób wspierających kandydaturę Adama Fudalego i jego reelekcję na urząd prezydenta miasta głos zabrał prezes zarządu Klubu Sportowego Polonia Rybnik Juliusz Kowalczyk.
Proszę Państwa, głosujmy na pana prezydenta Fudalego. Chcę powiedzieć, że z największą przyjemnością jestem tutaj i z największą przyjemnością będę namawiał wszystkich tych, których znam, którzy mnie znają, aby głos na pana prezydenta oddali. Dziękuję bardzo.
Oficjalnej prezentacji programu wyborczego lidera B S R Adama Fudalego towarzyszyły występy artystyczne oraz popisy taneczne. Prezydent miasta zaprezentował również po raz pierwszy hasło, które towarzyszyć będzie Stowarzyszeniu Blok Samorządowy Rybnik w nadchodzących wyborach.
Rybnik, lubię to.
Spotkaniu towarzyszyło spore zainteresowanie mediów. Była zatem okazja do licznych rozmów kuluarowych związanych z kandydatem B S R na prezydenta Adama Fudalego.
Dlaczego Adam Fudali?
Dba o wszechstronny rozwój miasta.
Dlatego, bo tylko Adam Fudali ma cechy lidera, którego nam potrzeba.
Moim zdaniem to miasto jest dobrze kierowane. I dlatego, ja, dlatego gdy stawia pan redaktor takie pytanie, dlaczego Fudali, no dobrze, no po biblijne, biblijne czy ewangeliczne po owocach poznacie, no dla mnie te owoce są takie, że mogę z czystym przeświadczeniem, no tak, Adam Fudali.
Dla mnie i dla młodzieży Szkoły Muzycznej Adam Fudali jest gwarantem, że kultura w Rybniku i młodzież będzie miała możliwość rozwijania się w tej dziedzinie, którą uprawiają, lubią i najbardziej kochają.
Popieraliśmy pana Adama Fudalego, Blok Samorządowy Rybnik, bo to samorządowcy, mieszkańcy tego miasta, niezwiązani z nikim z zewnątrz, wiedzą, co jest im najbardziej potrzebne.
Wiem, że prezydent Fudali zawsze wspierał kulturę, zawsze wspierał kulturę wysoką Dlatego myślę, że to zdecydowanie wzbogaca nasze miasto.
Także popieramy pana prezydenta i będziemy go zawsze wspomagać w jego działaniu.